tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dzień Kobiet, onegdaj bardzo popularne święto, później jest to zapomniane, ale na szczęście znów wraca do łask, bo komu jak komu, ale jak kobietom święto się należy. Przy tego typu okazji zawsze składa się takie sztampowe życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności. Oczywiście ja z całego serca tego paniom życzę, ale mam troszkę inne życzenia. Chciałbym, aby każda ścieżka, którą podążacie w swoim życiu, każdy wybór, każda decyzja, którą podejmujecie, była waszym osobistym, przez nikogo nieskrępowanym wyborem. Nie może być tak, że w XXI wieku ktoś będzie decydował za kobiety o tym, co mają robić, gdzie mają robić, jak to mają robić i z kim mają to robić. I mam nadzieję, że w przyszłym roku moje życzenia będą już kompletnie nieaktualne. Jako że nie będę w stanie dotrzeć do wszystkich dzisiaj pań, chciałbym na ręce pani redaktor złożyć tę symboliczną różyczkę w podzięce dla wszystkich pań. Wszystkiego dobrego z okazji Święta Kobiet.
Dziękuję bardzo w imieniu wszystkich pań.
Dziękuję bardzo.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.